Witam, witam, witam! Ja jestem venomlazarus. Kolejna część oczywiście z cyklu Nihilumbra, niezależnej gry hiszpańskiej produkcji. O kurde, jak on się poci, zobaczcie. Czekajcie, czekajcie, jakoś jak to się chodziło, jak to się chodziło, bo Venom musi sobie przy-, poprzypominać. Teraz jesteśmy dla odmiany na jakimś wypalonym pustkowiu. O.
This place is hot.
Odkrył Amerykę, kurczę, gorąco tutaj. No ale... O, checkpoint.
There's a new color.
O, nowy kolor. U.
It seems that you need to learn a color before being able to erase it. It looks sticky.
Aha. To jak klej troszeczkę, nowy kolor. Hmm. Czemu mam wrażenie, że to jest pułapka? Eee, pójdę górą. <laughs> Nie ufam. Czekajcie, damy radę wskoczyć? Ta.
It may be better to avoid those purple flowers.
<laughs>
There are Skeltigoths waiting underground.
Skeltogocy. No chyba lepiej trzymać się z dala od tych purpurowych kwiatków. No kurde, Amerykę znowu odkrył. A! No dobra, właściwie to skoczę normalnie, nie? No dobra, co mamy następne?
Don't make any noise. We don't want to wake them up.
Aha.
You can walk with stealth over the brown color.
Aha, czyli na kolorze brązowym możemy się poruszać znacznie, znacznie ciszej. <laughs> Obudził się na końcu. Okej, czyli nie dość, że jest klejem, to jeszcze się możemy poruszać ciszej. No dobra. Co dalej? O shit!
Brown is really sticky. It can come in really handy.
Brąz jest bardzo kleisty, może to się przydać przydatne. Kurde, do góry nogami przykleił ich ktoś.
This place is huge. Will you allow it to vanish as well?
No nie no. To miejsce jest ogromne, jemu też pozwolisz umrzeć. Jesus, znowu się zaczyna. Eee, góra czy dół? Pójdziemy dołem. Góra!
You can't go on. You are not ready.
Aha. Nie jesteśmy ready. No to dobrze, to akurat góra, no w takim bądź razie. Tutaj pan kwiatuszek sobie śpi. O, mamy brąz, mamy brąz, mamy brąz, mamy brąz, mamy brąz. Jest brąz. <coughs> Wii.
Tum. Z tego mi się najbardziej muzyka podoba.
One more color.
Jeszcze jeden. Hmm.
Every time you learn a new one,
Mhm.
you learn more about its world,
Za każdym razem jak się czegoś uczysz, dowiadujesz się więcej o świecie i, i czujesz się jego częścią.
and you feel part of it.
Hmm. Czyż tacy puści nie jesteśmy, nie? No, widzę, widzę, widzę. Teoretycznie...
With brown, any surface can turn sticky.
Aha, każda powierzchnia może być klejąca. Widzicie, to jeszcze teoretycznie jednego koloru nam brakuje i mamy wszystko. No co, no robimy tak. Jeżeli... Okej.
You are starting to leave your mark on the world. You won't be insignificant anymore.
Aha, że jak za... Jeżeli z...
You can combine brown with green. There's no wall high enough to stop you now.
z zielenią połączyć. Wow, dobre! On powiedzieli, że jeżeli... Powiedział ten narrator, że e, zostawiam ślady, czyli już nigdy nie będę nieistotny.
Learning new colors, traveling around the world.
Aha.
It makes you grow up. It makes you want to live.
Aha. Dobre. Poznawanie kolorów, podróże po świecie, to cię kształtuje, sprawia, że chcesz żyć. Hmm. No to dobrze. Eee, gdzie mamy brą-, brąz? Domyślam się, że to trzeba tak zrobić, jak to w starych, dobrych platformówkach. Hopsi. O.
Anything can be attached to any surface with brown.
E. Wszystko da się przykleić, okej.
Being chased, condemning the world you leave behind. It makes you feel terribly guilty.
Aha.
It makes you want to die.
Wieczna ucieczka, skazywanie na zagładę wszystkiego za sobą, wzbudza to w tobie poczucie winy, sprawia, że chcesz umrzeć. A jeszcze przy-, a jeszcze przed chwilą mówił, że chce żyć. Że poznawanie... No czyli... Kurde, czyli z jednej strony cieszymy się, że coś poznajemy nowego, że zwiedzamy i w ogóle i, i odkrywamy i starajemy się coraz bardziej ludzce, z drugiej strony coraz bardziej się za to nie widzi, nienawidzimy, no bo wszystko za nami pustka zżera, nie? No wracamy. Trochę takie fatalistyczne podejście, no ale... Sobie wskoczę na górę. Hep. Bo tam ten śpioszek jest. Śpioszku! Aha. Oj, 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 oj. Ciekawe, co, ta, co tam jest, yy, w tym, tym. Dobra, zapiszmy.
Jak to zrobić? Nie wiem, stąd wyskoczyć? O, chyba że tak. <laughs> Dobre. A tam dziura, no to wiecie, to nie, nie chcemy do dziury.
Every time you arrive in a new place, it seems strange. But you don't need so much time to start loving it.
Hmm. Każde miejsce, do którego docierasz, wygląda obco, jednak niewiele czasu ci potrzeba, żeby je pokochać. No, ma to swój klimat, nawet taka pustynia, nie? Schodki. Nie, no ładnie tu jest, no ładnie, trzeba przyznać. Szczególnie zobaczcie oto te, te, te krzaczki takie. <clears throat> Ale mam wrażenie, że zaraz coś nas będzie goniło. E? A to co?
Siphoniths. They're lethal. Be really careful.
Są niezwykle niebezpieczne. Schypchonicy. Pciu. E, przykleiłem go. Oj.
The Void created them after absorbing the mysterious cannons.
Domyślam się, że strzelają, więc...
They are aberrations, half beast and half machine.
Odszczepieńcy. Aha. Pół bestia, pół... Pół maszyna. Chyba nie chcemy mieć z nimi za bardzo do czynienia.
The Void is impatient. Its monsters are becoming stronger. Soon nowhere will be safe.
O Jezu. No i się zaczyna, no już, już mrok nadchodzi. Pustka snie się niecierpliwi, jej kreacje są coraz bardziej niebezpieczne. Już niedługo nigdzie nie będzie bezpiecznie. Uż, kuźwa. Nie! Fuck! To nawet laser jest. Eee. Ciii. Przejdziemy obok. Ciii. Hehe, frajer. Teraz też możesz strzelać. Albo lepiej może nie. A, hop. Troszeczkę to przyznacie przypomina portala. Bo tam były te mazie takie o różnym działaniu. No, kolego. Okej. Aha, na niego nie można wskoczyć. Bo to zabija. No! No przecież nie wskoczyłem na niego. Cholercia. Demet! Narra! A zostań sobie tam całą ścianę. O, strzałka.
It will never die. It will never stop.
<coughs> Hmm.
Your escape will end tragically.
No ta, no przecież pustka to nie jest czymś, żeby umarła albo spocze-, spoczęła, tak? No i się skończyć musi tragedią. Hmm.
A!
What's the point of living if you are going to die at the end?
Dinozaur.
Does it have any purpose?
Hmm.
Is it worth it to keep struggling day by day?
To jest głębokie. To tak właściwie odnosi się już do ludzi. Po co żyć, skoro i tak na końcu czeka śmierć? No tak, każdy kiedyś umrze, ale to po... takie trochę chore podejście. Jaki w tym cel warto się tak zmagać dzień za dniem? Uj. Kwiatuszek. Gdzie jest niebieski? Ha, ha, ha. Oj.
Almost anything can stick to brown color. There are lots of ways to use it to your advantage.
Przykleijmy go. No nie, przykleił się. Oj. No aż mi go szkoda. No, prawie. Ale jak ja tam mam... Shit. A, dobra, stąd można by się odbić. Gdzie jest zielone? Ale kaszana. O. Opsa, dobra. Ojej, jak fiknął. O shit. Eee, to zielony odbijał. Dobra. O, hehe. Tak to się robi. A to było do przewidzenia akurat. Niech sobie strzela, ja idę dalej. Oż.
Skeltigoths don't distinguish between friends or enemies.
Aha. Czyli te... Ojej! Widzieliście to? Oj, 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 nie, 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 my sami przyjaciele tutaj, spokojnie. Idź spać, kwiatek. Czekajcie. Ciii, skradamy się. To są skeltogocy i one nie rozróżniają przeciw wrogów albo... No chodź. Przyspieszymy mu kroki. Fuciu. I go zamkniemy tam. Nie! Uff.
You are no longer a child.
Już nie jestem dzieckiem.
You have grown from your experiences. However, there's still a lot to see and learn.
Mhm. Zostałeś ukształtowany przez swoje przeżycia. Przed tobą jednakże jeszcze sporo nauki i poznania. Chyba nie tego poznania.
Things are getting harder, but you are improving as well.
No tak, rozwijają się... O shit. Eee, tak? <laughs> Jakoś to...
Ha. Uff, w ostatniej chwili daliśmy radę.
Maybe you are not just an insignificant piece of void.
O, o, pierwsze coś takiego, wiecie, yy, pozytywnego. Może nie jesteś jedynie nieistotną częścią pustki. Hmm. Może. Pójdę górą, bo coś dołem. A, to jest ta, ta taka ciężka skrzynia. No, dawaj ją. Hmm. O, o. Spadło. Ach, możemy do ściany przykleić przecież. <coughs> Nie pomyślałem. O. Fajnie. Hmm. No dobra. Na razie to wszystko jako tako proste było. A tu co? O szkuźwa. A! <laughs> No nie, no, no, ale fajnie wygląda. Zobaczcie na suficie jak jestem. Taka nie? Taka plama, kleks taki. I znowu strzałka. Tyranuś! Oj, przepraszam, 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 już wyczyścimy go, wyczyścimy. Tyranozaur Rex. Czyli skamienielina. No dobra, co teraz będziemy mieli ciężkiego? No, kuźwa. To takie głupie łażenia po ścianach. Co jestem? Mucha? O, jakoś niepokojąco lektor ucichnął. Ucichł, przepraszam. Oj, whatever. Oj, tego się tak nie robi, już widzę. Czyli musimy to zrobić z tej... Jeszcze niżej. O, lera. O, gdzieś tu. O, widzicie? Tak samo tu. Żeby się odbijając na kolce nie uderzyć. Okej.
You started your journey in a cold place, though it seems that while you advance, the world surrounding you becomes warmer.
Mhm. Cieplejszy. No, no tak, no bo on mówi, że, że zaczęliśmy od zimna, a teraz w miarę postępów jest coraz cieplej, no bo rzeczywiście wtedy taki w Himalajach, później była tam zima, później było chyba las, tak? Hmm. Dlaczego mam wrażenie, że na... Aha, czekajcie, czekajcie, to zrobimy. Oj.
Wiem. To samo zrobimy co wtedy, bo coś czuję, że na dole coś będzie. No skoro takie tutaj... A, to i tak dobrze wyszedłem. Hop. Dziękuję. No, czyli dobre miałem przeczucie. A co tu? Dziurka. He, i znowu strzałka. Oj, coś mi się tu nie podoba. Piękne widoki są ogólnie.
A sandstorm.
O. Burza piaskowa. Ziemia drży.
The earth is shaking. It is coming.
Nadchodzi. Ojej.
It is coming. It is getting close.
Jest coraz bliżej.
The desert will be doomed.
Jaka naz- jaki tekst? Bezkres jest skazany na zagładę. Kurde. Ale... A. Przykleimy się. <laughs> No ta. No dobra. Na razie dajemy radę jeszcze, nie? Jakoś...
Try to stay on your feet.
Oj! Ściąga mnie! Huh. Nie, to jest kiepski pomysł. Czyli teoretycznie dobrym... A! O! Dajemy radę. Można i tak. Ziutek się obudził. <laughs> No dobra, idziemy dalej. Uuu, strasznie wieje. A tu co? Oj, przepraszam. Obudziłem. Dobrze, że można zrestartować, przejść się do... Oj! Niewiele brakowało. A ciekawe, co by było, jakbym odbił. Oj, nie jestem ciekawy. Aha, czyli nic by się nie stało. Czyli tutaj by się przydała technika super... Shit! O, dobra. Oj, oj, oj. Se wyskoczyłem. O. A jak?
Take your time.
Nie śpiesz się. Ta nie śpiesz się! A tu pustka gdzieś lezie za mną, tak? Ja mam się nie spieszyć. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj. No nie śpiesz się, w ogóle usiądź, napij się kawy, ta. Ojej, źle, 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 no i spadłem. No i kurde, nic nie mówicie.
Jezu, znowu ściana. Od tej strony chyba trzeba zacząć. Jest.
Be prepared.
O. Bądź gotów. No, nadchodzi. Już czuję to w kościach. No i co? Kolejny świat?
It's here again.
Znów jest tutaj. Kolejny świat pójdzie w odstawkę. No i co? I co? Eee? O, o! Nie, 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 dobra, dobra. Nie wygłupiam się, nie wygłupiam się.
It's unstoppable.
Nie da się jej zatrzymać. A? Bum, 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 a ja tańczę, a ja tańczę, zobaczcie. Oj. Chyba nie wiem, czy chcemy to robić. Oj, chcemy, tylko inaczej.
It's here again.
Znów tu jest. Kurde, ta pustka to jest jakimś symbolem, ale...
It's unstoppable.
Nie wiem jeszcze czego. Pomalujemy pustkę. No, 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 no. Szybciutko, szybciutko. Tu sobie przejdziemy tu, staniemy przy tym. Puścimy czubka i przejdziemy.
It will never let you go.
Nigdy nie odpuści. Ale ta pustka zeżarła tego, tego stworka. Oj. Oj. Szybko. O, kuźwa. Szybko! Ej no! To było nie fair. No. Był kleik. Ta gra się robi coraz bardziej mroczna. Z jednej strony stajemy się bardziej ludzcy, z drugiej strony pustka chce wsunąć wszystko, co ma jakikolwiek styczność z nami.
This place is fading away.
To miejsce zaczyna się rozpływać.
It is so sad.
Oszku... Oszkurna! Nie zdążę. Nie, nie ma szans. A może? Uh, udało się. Niebieski.
But you can't die just now.
Nie mogę jeszcze umrzeć, dokładnie.
You are just starting to live.
Dopiero co zacząłem żyć. Czyli jednak żyję. Czy już nie jestem pustakiem. Oj, oj. Kochani, daliśmy radę.
Szkoda, ładna, ładna, ładna mapa była, a tu zeżarło coś. Wulkan. Następna mapka, kochani, wulkan. Domyślam się, że dużo lawy będzie. No dobra.
You are in the volcano fields, a burning land of fire and magma.
Jesteś na zboczu wulkanu. Obszary wypełnione ogniem i lawą. No dobra, kochani, mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście ko- komentujcie, subskrybujcie. No rewelacyjna gierka. Ja wam powiem, że mnie porusza. Te, te komentarze niesamowite, no robi, robi wielkie wrażenie. <coughs> Więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się i czekajcie następnego odcinka. Hejka!